Siemanko miłośnicy detailingu i w sumie dzisiaj niestandardowo sobotni krótki odcinek z pokazaniem fajnego produktu.
Tak, mamy tutaj produkt do zabezpieczenia i naczerniania opon. Produkt się nazywa, skrót jest GKV. Gumi, Kunsta, weź to przeczytaj, bo ty jesteś poliglotą.
Gumi Kunststoff Vinyl Felge.
Dobra, jakby ktoś był ciekawiony, to wygląda to tak.
Ty, a to do Vinyl Felge jest?
Tak, to jest do winyli i do felg. Możemy tym także działać przy nielakierowanych plastikach, naczerniać sobie właśnie plastiki gdzieś dookoła samochodu.
A łopony? No to...
Łopony też, tak, to się jak najbardziej do takich rzeczy nadaje.
Czyli mamy taki uniwersalny produkt zabezpieczający.
Tak, jest napisane po polsku środek do pielęgnacji plastików zewnętrznych, ale także jest dobry do gum.
Bo jeszcze Koch Chemie ma też produkt do plastików, który się nazywa
O czym ty teraz mówisz? O wewnętrznych czy zewnętrznych?
wewnętrznych.
Wewnętrznych to jest Topstar, ale to jest do zewnętrznych.
Okej. Ale ja bym chciał tylko wam przypomnieć, że ten produkt znajdziecie na naszym sklepie www.detailingbulls.sklep.pl. Mamy kod rabatowy?
Tak, zrobimy kod rabatowy, może miłośnicy, zrobimy na to 15% rabatu. Wydaje mi się, że to będzie ok.
Bo my tatiemów nie dostajemy.
Właśnie nie wiem, dlaczego nie dostajemy tantiemów. A tak w ogóle to jest BMW. Zresztą widzieliście już to BMW w poprzednim odcinku. To jest BMW naszego widza, także i klienta. A co jest najlepsze, że ten widz siedzi za Dawidem.
No.
Także nie wiem, czy pozwoli nam udostępnić swoją osobę, czy nie, czy będzie trzeba blurować, albo czarne te opaski na oczy dawać.
Opaski na oczach.
Dobra.
Ale czekaj, Mati, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Patrzcie, mamy słońce. Wiemy, że mówimy, że nie powinniśmy pracować tak naprawdę na takim słońcu, ale BMK przed chwilą dosłownie wyjechała i postoi tu 2-3 minuty na potrzeby tego odcinka. I
Ale to jest też nie problem, bo jeżeli aplikujemy sobie takie coś na gumy, to wtedy jak najbardziej, to no nawet zalecane jest wyjechać gdzieś tym samochodem na zewnątrz, żeby gdzieś to odsychało i też się nagrzewało, opona się wtedy bardziej tak jakby ta guma otwiera i ten preparat głębiej w nią wnika i dłużej się utrzymuje. Jeżeli chodzi o utrzymywanie tego preparatu, jest napisane, że dziedzina zaleca skuteczne produkty, przed użyciem wypróbować działanie produktu i sprawdzić jego przydatność. No nie jest jakoś tu bliżej określony, ale z tego co zaobserwowałem, utrzymuje się tak około 2-3 tygodni, czyli przy bieżącym myciu jak najbardziej się nadaje, a zobaczycie zresztą, jak będzie wyglądać opona po aplikacji tego produktu.
I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely.
efekt satyny jest po tym? Czy matu?
Jest taka satynka, nie jest mat, ale jest taki... Generalnie jest tłusta fura i opona też musi być tłusta, także...
Ale tak naprawdę to nie jest to jakieś taki, jakbyśmy, nie jest taki wygląd, jakbyśmy posmarowali to olejem czy smalcem, czy tam jakąś margaryną, ale najlepsze w tym wszystkim jest to, że tego preparatu nie trzeba docierać później, ewentualnie gdzieś felgi jeszcze doczyścić sobie gdzieś, jakbyśmy wyjechali. I
Jeszcze trzeba
co?
tarczę nasmarować białym smarem, bo piszczały jak wyjeżdżałeś.
Patrz, nowe tarcze, a już takie zardzewiałe.
Nie, to po myciu. Gdzie z tą ręką? Zmieścisz się GoPro tutaj?
Dobra. Dobra, następne.
Patrzcie, jakie ujęcie, patrz jakie ujęcie, patrz jakie ujęcie. Oj, teraz cię wyciągnę. Zardzewiałem.
Jak to ze szrotu kupione? <laughs> Na M4?
Klient z United Kingdom, a tarcze stare, no.
To jest troszeczkę wyższy profil. Opony są umyte. Czyszczone były właśnie Green Starem APC, który naprawdę też nadaje się do czyszczenia właśnie opon.
Ogólnie na samochodzie jest full front i powłoka ceramiczna Optimum. Yeah, zobaczcie jak to wygląda.
Opticoat Paint Guard.
Jaki tutaj paint guard zrobiło. Ten karbon na dachu. Sztos, mewy mogą dziobać.
Na razie działamy tutaj właśnie na takich natłuszczaczach na opony, ale cieszę się, bo udało się zorganizować dystrybucję i będziemy mieli dystrybucję powłoki ceramicznej. Nie powiem na razie jakiej. Kiedyś była dostępna w Polsce, niestety koronawirus wycofał ją, że tak powiem, z obejścia, ale co jest fajnego, że firma też troszeczkę gdzieś tam zaprzestała ze swoimi produktami, ale na szczęście ruszyła w 100%, <clears throat> dodała do swojej oferty nowe produkty i między innymi jest tam powłoka właśnie do opon. Jeżeli tylko dostaniemy to w swoje ręce, to na pewno wam pokażemy, jak to się zachowuje, jak to wygląda i jak długo się utrzymuje.
Gdzie ty prowadzisz mnie i widzów zarazem?
Ale właśnie, chodź na chwilę jeszcze tutaj pokażemy. Pamiętacie ten odcinek, gdzie pokazywaliśmy czernidło do plastików za 10 zł?
Czekaj, Mati. Patrzcie tutaj.
Rockefeller! To zobaczcie, jak wygląda zderzak po aplikacji tego. W zasadzie to wyglądało już po 3 dniach, auto stoi, a na Co widać?
No nie, no teraz to bardziej widać, Mati. No jak to jest zacieki takie są jak cholera.
No smugi się porobiły, zacieki. I teraz idziemy aplikować ten preparat na tą Hondę, która była wtedy też gdzieś tam przyczerniana tym produktem właśnie za 10 zł, ale tam widziałem, że już na następny dzień w ogóle nie było śladu po tym, także czyli 10 zł wyrzucone w błoto.
Ile? 10 zł.
Mam nadzieję, że Junior się nie obrazi, jak mu gdzieś tutaj.
Ło, tutaj też to wygląda chyba gorzej niż przed.
Zobaczymy, jak to się będzie trzymać długo.
Także w następnym odcinku albo za dwa odcinki, bo teraz tak, ten odcinek jest w sobotę, sorry za to, że nie było odcinka w czwartek, no ale generalnie to jest, dzisiaj jest czwartek, my nagrywamy odcinek, a dzisiaj jeszcze wyjeżdżam na urlop, także nie będzie mi jakiś czas.
Jak wy to oglądacie, to Mati w tym momencie siedzi i smaży klatę.
Tak właśnie robię. Wiecie co, jeszcze coś chciałem powiedzieć ciekawego.
Że to siada sztos.
Nie, wiesz, jakieś smugi się robią. Trzeba by było jeszcze...
Smugi się robią, moim zdaniem aplikator jest brudny od opony.
Może być trochę, ale pójdę zaraz po mikrofibrę i te smugi dotrę.
No i teraz jest elegancko.
Teraz to tak!
Nawet zobaczcie, bo ja powiem wam, że Mati mijaczka zrobił i zobaczcie.
Zrobiłem mijaczka specjalnie dla porównania. I teraz tak, zobaczymy.
Dla porów.
<laughs> Zobaczymy jak to, ale ładnie przyciemniło, naprawdę. I teraz zobaczymy, jak długo się to będzie utrzymywać. Tak, miłośnicy, between wszystkim tymi naszymi odcinkami, wpadłem na taki pomysł, żeby zrobić serię odcinków na gruza z szopy. Generalnie chodzi o to, że jak macie jakiegoś gruza, który siedzi z 10, z 15 lat w jakiejś szopie, no to wysyłajcie nam zdjęcia na kontakt @detailingbus, my sobie też, albo na Facebooku, tak, Facebook wiadomości, wysyłajcie zdjęcia, będziemy sobie wybierać takie samochody, no i będziemy je od podstaw czyścić, zabezpieczać i zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Albo na Facebooku w wiadomościach. Będzie prościej, Facebook wiadomości.
Myślę, tak, do użytkowego, tylko też robimy taki gdzieś tutaj pomysł.
Doprowadzać po prostu do stanu takiego, żeby to...
Piszcie w komentarzach, czy to jest fajny pomysł, czy nie fajny, tylko też jak będziecie nam takie zdjęcia wysyłać, no to raczej chcielibyśmy, fajnie by było, jakbyście wysyłali nam zdjęcia, które naprawdę z auta, które nie są doszczętnie gdzieś skorodowane, gdzie nie ma dziur w podłogach, bo nie jesteśmy blacharzami, jesteśmy detailerami, my chcemy wam te auta wyczyścić, my chcemy wam te auta wypolerować, czy też zabezpieczyć, nie będziemy nic ingerować w żadną blachę, czy jeżeli macie jakieś takie samochody gdzieś w szopie po dziadku, po stryjku, czy po kimś, jakieś polonezy, maluchy, jak najbardziej dawajcie znać, my będziemy wam te samochody co jakiś czas ogarniać, na pewno będziemy robić konkursy, na pewno będziemy sobie wybrać te samochody. Jeżeli już jeden taki odcinek, jeden taki samochód już do nas wiedzie, to kolejne też na pewno już będą u nas witać, także zapraszamy do wysyłania zdjęć i piszcie też w komentarzach, czy fajny to jest pomysł. Jeżdżą, ale co?
A ja chciałbym przypomnieć, że nadal trwa promocja z porównywarką ubezpieczeń Mubi.
Czyli wchodzicie w link poniżej naszego filmu, wpisujecie swoje dane, dane swojego samochodu, następnie klikacie dalej, wyskakują wam oferty ubezpieczeń od najtańszej. Wybracie jak najbardziej korzystną dla siebie i po zakupie tego ubezpieczenia 150 zł wraca na wasze konto.
Dodatkowo dostajecie link, który możecie rozesłać w swoich przyjaciołach, znajomych czy też rodzinie. Jeżeli oni skorzystają z tego linka, na wasze konto trafia 50 zł i łącznie możecie zgarnąć 2000 zł. Idziemy się przejść dalej.
Tak, idziemy się przejść dalej, a i jeszcze pamiętajcie o tym, żeby zaangażować się troszeczkę w ten nasz nowy cykl, nową serię Gruz z Szopy. Także zapraszamy jeszcze raz do wysyłania zdjęć.
Oczywiście to będzie za darmożkę robione.
No oczywiście nie tak, za darmożkę.
<laughs> Hehehe.
Także jeżeli macie jakiegoś takiego gruzika po dziadku, tak jak już powiedziałem, czy coś, No to jak najbardziej my się z nim zajmiemy.
Przypominam wam tylko, ten produkt, który stosowaliśmy dzisiaj, jest naprawdę uniwersalny. Dla mnie pasuje.
Ale weź jeszcze, wrzucisz teraz zdjęcie tego, bo to jest ciężkie do wymówienia. Dla osoby, która biegle nie włada językiem niemieckim. A ty, przepraszam, ale ty władasz <laughs> biegle, ja fantastycznie.
My z polskim mamy problem. Ty z polskim to masz problem, ja w sumie czasami też, ale przypominam wam, jeżeli ten odcinek wam się podoba i lubicie takie krótkie szoty, w którym polecamy wam dane produkty, koniecznie zostawcie jakiś ciekawy komentarz, subskrybujcie nasz kanał oraz zostawcie kciuk w górę.
Wirklich, jawohl, 20. Tak, i jeszcze pamiętajcie o naszym sklepie, a zresztą sklep też macie podlinkowany, bo produkt, który dzisiaj pokazaliśmy, możecie kupić na naszym sklepie. Pamiętajcie o naszej stronie. No i o tym, że jesteśmy we Wrocławiu i w zasadzie to tyle.
Social media, Facebook, Instagram.
No Facebook, Instagram.
Widzimy się w następnym odcinku.
Cześć!
Cześć!